Miało być nowe otwarcie, lepsza komunikacja i normalne podejście do dziennikarzy.
Przedstawiam Państwu rzecznika rządu.
Czar prysł jednak bardzo szybko. Donald Tusk ponownie nie wpuścił Republiki na sztab kryzysowy poświęcony sytuacji pogodowej i to pomimo poprawnie złożonej akredytacji.
Donald Tusk i jego najbliższe otoczenie ma obsesję na punkcie Telewizji Republika. Tak panicznie się boi pytań, boi się nawet naszych operatorów, że musi zamykać drzwi, wysyłać ochroniarzy. To jest coś, co bardzo trudno jest odnaleźć w jakichkolwiek standardach cywilizowanych krajów.
W całym kraju pojawiają się alarmujące prognozy pogody. Jednak na dyktat premiera Tuska widzowie Republiki zostali pozbawieni dostępu do informacji ze sztabów kryzysowych. Dlatego po raz kolejny jesteśmy zmuszeni do korzystania z materiałów z mediów społecznościowych.
Witam wszystkich na spotkaniu Rządowego Zespołu Zarządzania Kryzysowego.
Przykład idzie z góry. Skoro premier stara się zwalczać naszą telewizję, to jego wyborcy poczuli się zobligowani do działania i również utrudniają pracę naszym reporterom. Do takiej sytuacji doszło dziś, a agresywny i wulgarny fanatyk był co symbolicznie ubrany w bluzę reprezentacji Niemiec.
Cały czas. Proszę nie przeszkadzać. Ale proszę odejść, my tu pracujemy. Rząd Donalda Tuska cały czas nie wpuszcza. Mógłby pan nam nie przeszkadzać? Dlaczego tu pana? Mógłby pan nam nie przeszkadzać? Ja jestem na żywo w pracy. Dlaczego? No ale ja panu nie przeszkadzam. Dlaczego pan nam przeszkadza?
Bo kłamiesz i ściemniasz, tak. Widziałem.
Proszę nam nie utrudniać pracy, bo to jest przestępstwo.
Podobne ekscesy widzieliśmy we wrześniu zeszłego roku, kiedy powódź niszczyła Dolny Śląsk i Opolszczyznę. Wtedy również premier Tusk brylował wśród ekspertów na sztabach kryzysowych i kategorycznie nie zgadzał się na obecność Republiki.
To jest skandal! Republika!
Co ważne, taka walka z mediami to przestępstwo. Gdy rok temu nie byliśmy wpuszczani na sztaby kryzysowe, prokuratura nie chciała wszcząć śledztwa, jednak sąd zdecydował, że śledczy muszą zająć się poczynaniami rządu.
Warto odpowiedzieć sobie na pytanie, przed kim Donald Tusk zamyka drzwi? Czy przed kamerą Republiki, czy przed milionami naszych widzów, obywateli Rzeczpospolitej Polskiej? On nie ma prawa tego robić. On łamie prawo, łamie wszelkie możliwe standardy i mam nadzieję, że przyjdzie taki moment, kiedy zostanie za to pociągnięty do odpowiedzialności.
Donald Tusk od przeszło roku nie wpuszcza nas na konferencje prasowe, co jest jawnym tłumieniem krytyki prasowej. W obronie Republiki stanęli już m.in. Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich, jak i organy Rady Europy. Teraz temat ponownie pojawił się w Parlamencie Europejskim.
Chcecie rozmawiać o tym, jak wygląda wolność mediów, ale chciałbym zacząć też od tego, w jaki sposób ona jest realizowana tu w tej Izbie, ale również u państwa przyjaciół i liderów z Europejskiej Partii Ludowej.
Donald Tusk, jeden z liderów Europejskiej Partii Ludowej, nie wpuszcza na konferencje prasowe w Polsce, na konferencję premiera polskiego rządu, największej stacji informacyjnej telewizji Republika. Po prostu fizycznie zabrania wejścia na ich konferencje prasowe.
I ponownie, jak to było podczas ubiegłorocznej powodzi, premier na sztabach kryzysowych kreuje się na męża opatrznościowego, dobrego cara, który w razie potrzeby jest gotów zrugać swoich bojarów. Żadne wredne republiki jego przekazu psuć nie mogą.
Kryzysowe sztaby, które zajmują się klęskami żywiołowymi, są po to, żeby skutecznie organizować pomoc. Ale dla Donalda Tuska to jest wyraźnie po to, żeby budować sobie PR, żeby odwracać uwagę od problemów. I dlatego sobie wybiera media, wybiera sobie rozmówców.
Gdy w siłowy sposób przejęto media publiczne, miał powstać idealny medialny świat Donalda Tuska. W tej idylli powstała jednak wyrwa, która z czasem urosła i stała się największą stacją informacyjną w Polsce. Czy to się premierowi podoba, czy nie, razem z państwem budujemy dom wolnego słowa, który codziennie pnie się w górę, w przeciwieństwie do notowań rządu. Paweł Błoch, Republika.